Marcin, po pierwszym podjeździe wyścigowym zapowiadało się trzecie miejsce, a tutaj Dubaj wskoczył przed ciebie i odebrał ci to miejsce.
Tak, drugi przejazd zupełnie nieudany. Muszę przeanalizować wideo, nie wiem, o co chodzi. Ogólnie auto wydawało mi się, że jedzie. Byłem zadowolony z tego przejazdu, czasu żadnego. Czwarte miejsce, no bardzo kiepsko.
Lubisz tą trasę i wygrywałeś już tutaj nieraz. Przed tobą jutro kolejna okazja.
Tak, muszę dzisiaj przeanalizować to, co się podziało. Jestem bardzo niezadowolony z wyniku i z miejsca, i przede wszystkim z czasów, które odbiegają mocno, chociażby od czasów zeszłorocznych. Myślę, że coś trzeba będzie pokręcić w zawieszeniu, może coś pomieszać oponami. No musimy znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby przynajmniej te 3 sekundy przyspieszyć.
Marcin, ale widać, że ta rywalizacja w grupie Open zaczyna się odbudowywać i na koniec sezonu no, będzie naprawdę mocno.
Tak, jest mocna rywalizacja, aczkolwiek tak jak mówię, no, te czasy do zeszłorocznych nie są znowu jakieś takie cudowne. Wiadomo, że w zeszłym sezonie mogliśmy grzać opony, wyjeżdżaliśmy na ciepłych oponach. W tym momencie wszyscy wyjeżdżają na miękkich oponach, które są zimne, ale bardzo szybko łapią temperaturę i przyczepność, więc nie powinno być takich przepaści. Ja ogólnie nie jestem zadowolony z dzisiejszego dnia.
K.